Witamy Państwa serdecznie na kolejnej audycji. Zaprosiłam na dzisiejsze, na dzisiejsze spotkanie kolegę Zbigniewa Skatulskiego, który nieraz występował na moim kanale, a dzisiaj pragnie opowiedzieć na, wiele na temat flagi.
Pierwszego dnia, drugiego dnia, trzeciego dnia Warszawy. Także witam Państwa też.
No właśnie oddaję głos mojemu koledze Zbigniewowi Skatulskiemu.
No, chciałem powiedzieć, że pierwszego maja, zdaje się, że pierwszego maja we, yy, weszliśmy do Unii Europejskiej. I w tym, w tym, w, w tym czasie był takie wybory, tak, czy chcieliśmy, czy nie chcieliśmy.
Różne,
I takie, takie plakaty na przykład były takie.
różne plakaty przeciwników, przeciwników U, U, Unii.
Przeciwniku Unii, przeciwko Unii Europejskiej.
Tak.
Na przykład taki razem, powiedzmy, nie Unii Europejskiej.
Dobrze.
Także jak, jeżeli ktoś ma dwadzieścia lat, a nie widział takich plakatów, no to ch-, chcemy pokazać Państwu.
No. Te, tak. Także nie było tak, że wszyscy na hura chcieli do Unii. Było sporo zwolenników. I on, ile ja sobie przypominam, to, to nie, do referendum przystąpiło trzydzieści pięć procent ludzi. I z tego trzydziestu pięciu procent ludzi dopiero się ta jedność, ta większość.
Może, od, może troszkę, Halinko, o tu jakoś tak, o. O, może taki.
Dobra.
Najpierw, d-, najpierw dolili Sowieci na dole, a teraz doi U E, Unia Europejska teraz.
Drugi plakat. A teraz daj Unia Europejska. Tak.
Także ten plakat ma prawie, to, no to już jest dziewiętnaście lat, tak?
No, dwadzieścia, Zbyszek, bo w tym roku jest dwudziesta rocznica Unii.
No niech będzie, no tak. No dobrze. Taki plakat, proszę zobaczyć. Dwie krówki jedzą, trawkę jedzą.
Również zwolenników, tu mamy sierp i młot, nie?
Tak.
A, to jest ta krowa, a to jest ta,
Tak. O właśnie, to jest ta sierp i młot, z młotem.
a tu ta flaga, jak to się nazywa?
Tutaj zaraz będziemy.
Flaga Unii.
I tak, a tutaj jest, a tutaj jest ta Unia Europejska, o tutaj w tym miejscu.
To kółko.
I teraz pokazane, że w jaki, w jaki sposób, że ta krówka już tu wyjadła nam tutaj trawę zjadła, już tyle.
Tu są te gwiazdy. A to taki kawał Polski nam zostało, tak?
Tak, tak, ale chciałem dopowiedzieć.
To zielone, zielony ład został.
No ale ch- chciałem temat dokończyć ten, że tutaj krówka je, a Sowieci doją. Krówka, mleko dla nich idzie. A teraz w Unii Europejskiej jest też tak, już tej trawy wycięli, już nie ma, pustko już jest. I w Unii Europejskiej też rzekomo u nas y, żywi się krówka, a, a, a mleczko jest dla Unii Europejskiej.
No pięknie to
I temat jest był dobry, ale ciekaw jestem, czy prawda, czy nieprawda, po tych, tych prawie dwudziestu lat, czy, czy nas doją, czy nas nie doją.
opowiedziałeś.
Tak niektórych o, to obejrzy, obejrzał, niech każdy sobie zdecyduje na ten, na ten temat. To co pierwszy dniu, to co tam jeszcze pierwszy dniu, o pierwszego dnia maja tam jeszcze, że to jest
No, o pierwszy maj, niech się święci pierwszy maj, tak.
i to kościelny jest u nas, w te, obecnie jak, jako kościelne, jak dla mnie, to jest jakoś jeszcze świętym yy, kościelne, gdzie i, i, jako
To hasło e, e, patronem jest święty Józef, e, jako, jako robotnik, tak.
Józef, no jako, jako, jako robotnik, jako, jako pracy.
A tu
Tak, a mówię Matko Boska też to po prostu w każdy z tego co wiem, że, że pierwszego dnia nawet od Solidarności do, do Kalisza pojechali też tam do kościoła na ten temat.
a hasło. No i tak
A, a drugi temat jest yy, flaga. Chciałem Państwu właśnie na temat flagi.
właśnie marzeniem Zbigniewa jest przywrócenie Polsce flagi czerwono-białej.
To jest tak, jest ta książka, taka, mo, taka mądra książka, że to, że
Polska dzisiejsza, Polon i Poland i tak dalej.
no, nie, nie, no zaraz po,
No, podnieś do góry.
no pozwól, ja, pozwól, ja wy, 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 wytłumaczę teraz, że to jest książka y, polska, ale po francusku jest na, napisane. W każdym razie kupiłem tą książkę, mam, ponieważ jest jedna strona bardzo, bardzo ciekawa dla mnie. Ja nie będę już mówił.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku powstała ta książka.
Tak, tak, w dwudziestym siódmym, tak.
A no właśnie, ta data jest ważna. Dobra.
A tak ustawiam, że jakoś było.
To jest dwudziesty.
Tak, tak. I, oj, żeby mi się nie podarła ta książka. Już, już, już. Ojej, już nie naszykowałem. I teraz mam kłopoty. O, już jest.
O, już jest.
A no właśnie, chodzi o te flagi.
Chciałem pokazać, że właśnie kupiłem teraz, spotkałem się, może, że zastawię, zastawię cię, kochańko.
Poczekaj. Wyżej i w prawo. Dobrze, wyżej i w prawo.
Nie mogę tak jakoś, poczekajcie, już, już, już dam, dam, wszystko będzie dobrze.
O, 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 dobra.
Tak, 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 tak. Już, już, już. O, zastawię cię.
Może.
Proszę. Może, o, światło, że jakoś może inaczej spadło. Ale chyba dobrze widać.
Dobrze.
O. Przede wszystkim, nie, nie, puść, puść, chciałem pokazać tak. Tą flagę, ona była do dwudziestego siódmego roku. Prawdopodobnie. Po zamachu. Chyba ją, chyba z...
Majowym.
I ten orzeł został zmieniony, bo w dwudziestym siódmym roku zmieniono, który obecny teraz ten, ten orzeł.
On jest z koroną jednak.
Tak, ten jest z koroną, tak jak właściwy jest. I między jednym, jednym orłem a tym drugim, tutaj orłem, jest troszeczkę różnica. To jest pierś, yy, to jest ta pieczeń, pieczeń, tak.
Pieczęć.
No i że orzeł, no i że flaga jest jeszcze, pokazali nam to flagę biało-czerwone właśnie.
A, czerwoną. To jak to się stało?
A, ale chwileczkę, jeszcze tutaj dokończę, bo ja w tej chwili zauważyłem tą flagę taką. Oj, tutaj tą. Oj, przepraszam, nie to tak, nie dobrze. Tą, że w Allegro, na Allegro moż, można kupić sobie taką flagę. Metr, yy, chyba w wymiarach sto pięćdziesiąt centymetrów na dziewięćdziesiąt. Cena czterdzieści pięć złotych takiej. Przynajmniej kupię sobie takich, taką, taką flagę.
Ki- kilka.
Tą chcę kupić. Bardzo mi się interesuje ten orzeł. I, i dlaczego tak mówię? Ponieważ, ponieważ ten orzeł w dziewiętnastym, tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku został zapro, z, za, za, że jako wzór, jako, jako, jako wzór dla nas był i do tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku.
Gramowana. Zaproponowana.
I ten orzeł mi się bardzo podoba, ponieważ ja, ja jestem narodowcem, no i, i pilnuję y, tych, tych symboli właściwych.
Symboli.
Bo tam musiałbym wiele tam nie, wspominać o, o tamtym obecnym orłem, ale dzisiaj innym razem mogę się wypowiedzieć, bo to mnie tylko interesuje po prostu to, że, że ten orzeł po prostu i też takie jak było w tysiąc czterysta dziesiątym pod, Grun, pod Grunwaldem też był orzeł na czerwonym tle.
Dobra, następny.
I teraz Także jest to dla mnie, zdobyłem, bo w innych dokumentach nie wspominają o, o, tych, o tym orle za bardzo, o, o tej fladze na, na, na czerwonych, na czerwonym tle. Chciałem pokazać, że tam jest mowa właśnie, że bia-, biało-czerwona. Chciałem tutaj pokazać. Ojej. Jaka flaga była to w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Proszę zobaczyć, że ten obecny, ta flaga obecnie, to jest tak jakby po prostu
Odjąć ten czarny kolor.
o.
No, ja dobrze. Obniż. O, już. Już nie poruszaj. I mów.
No. I właśnie chcę pokazać, że to jest czarna, biała i czerwona. Czyli flaga o, obcięte czarne, no to mamy obecne flagę.
Pruska. Ale,
Do, ona była do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku.
ale pruska to była.
Ta, to jest pruska. Aha, muszę pokazać właśnie, że to jest książeczka taka.
Prusy. Wzlot i upadek.
O, teraz dobrze widać.
Dobra. Wystarczy.
No. I tutaj jest ta strona, że, że powiem wam, że parę lat temu dopiero się dowiedziałem, że Prusacy taką zna-, mają.
Aha, miałeś tu czytać tego.
W tym czasie, czyli, czyli ona została za, u nas zapro-, zaprojektowana dla nas, na, narzucona dla nas, biało-czerwona, przez, y, y, przez Radę Reg-, Regencyjną. A Rada Regencyjna, wiadomo co, kto to był w tym czasie, że Niemcy niby rządzili przecież.
Rządzili tą radą.
Tak, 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 tak. No, czyli za sznurki pociągali, tak miało być jak, jak potrzeba. Przynajmniej oni, Rada Regencyjna bardzo ją szanuje, bo tyle co ile mogła, to dla Pols-, dla Polacy mogła, ile mogła, tyle, tyle, tak, tyle robiła.
Dla Polski zrobiła.
W każdym razie, że wiem, że flaga czerwono-biała, czerwono-biała, y, przez większe, przez dziewiętnasty wiek, przez dziewiętnasty wiek więcej była właśnie używana czerwono-biała flaga.
Nie jest to wymysł. I, do, i Staropolska też była czerwono-biała.
Jak, jak?
Kiedyś mi mówiłaś, bo do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego,
A tak, mówiłem ci tam, że, że tego.
że też była czerwono-biała, pokazywałeś mi.
Nie.
A tego nie potrzeba chyba już czytać, nie, bo tak tego, nie, nie, żeby więcej nie będę tam, bo tam dokładnie i, i jest.
No dobra. Dobra.
W każdym razie chciałem Państwu pokazać, że jak Polska niepodległość yy, yy, sta, starała się, to na przykład na, na pocztówkach yy, rosyjskiej była flaga polska pokazana czerwono-biała i, i, i w Stanach Zjednoczonych też pocztówka była czerwono-biała.
Nastała.
Austriacy, Austriacy nie mieli, pocztu, był, mieli pocztówkę, ale bez koloru, ko, ko, bez, bez, bez flagi. Tylko naszego cesarza, tylko swojego cesarza nam pokazywali.
No pokaż.
I chciałem tutaj pokazać z Błękitnej Armii, że Błękitna Armia miała flagę
Czerwono.
czerwono-białą. Proszę zobaczyć.
Po prawej stronie, po lewej, po lewej stronie.
O.
Tutaj.
Widać tu? O, może bardziej. O, przeczytać. Jest.
Pierwsza i druga bateria pierwszego pułku arty, artylerii w stanie Rosalii
Walter w stanie Rozali. Że to we Francji. Błękitna, Błękitna Armia, czyli Józefa Hallera i jak to się mówi, i Romana Dmowskiego.
używa flagi, używa flagi czerwono-białej
Także, mówiąc szczerze, chcę sobie taki garniturek zrobić Błękitnej Armii.
i, tak, i taką flagę.
Ponieważ jako narodowiec się czuję, to nie, nie jako strzelców, tylko, tylko Błękitna Armię, no.
Drużyny strzel.
I żebym na właściwej drodze żebym był. A, jak, a niektórzy tam szukają czegoś innego po prostu, no. Jeżeli są strzelcami, no to niech idą do Piłsudskiego.
No dobrze, pięknie Zbyszek to zrobiłeś.
Także proszę zobaczyć, że tu jest ta flaga. Widzicie? Biało-czerwona. I orzeł na czerwonym tle.
Powiedziałeś biało-czerwono, a masz powiedzieć czerwono-biało.
No, przepraszam, czerwono-biało, przepraszam, przepraszam, bo widzę białego orła i mówię, mm, biały orzeł na czerwonym tle widać jest. A tu jest flaga francuska. Tutaj jest francuska flaga.
Niebieska.
Tam no już, już nie będziemy się tak dokładnie, my tu trzymamy się tej na, naszych polskich spraw tutaj.
No dobrze.
I co tu jeszcze? Dlatego kiedyś w stronnictwie też jak było, żeśmy taki plakat zrobili też, widzicie? Dlatego takiego orła zrobiłem. Tutaj.
Właśnie taki, jak pokazywałeś.
No proszę.
Sko-
Także ja jestem, jestem, no po prostu, jestem za, żeby,
orzeł w koronie. Jestem za...
także, że flagę jak, jak mam używać już biało-czerwonej, to ja wolę w ten czas właśnie zrobić flagę całą czerwoną i biały orzeł. A, ale można zrobić też flagę czerwoną-białe dla tej błękitnej armii, historycznie co, co mieli w tej chwili. I to chyba na temat wszystko chyba na temat flagi, tak?
Tak.
No to by było już wszystko.
Tak, to by było.
I, i najwyżej tyle, co mówię, o, wzięliśmy o pierwszy maj, drugi maj, a teraz o trzecim maju. O konstytucji jakby może jeszcze parę słów tylko, że hmm, konstytucja, yy, no jakby po prostu yy, takie mam pytanie dla słuchacza, który, który tu yy, na temat yy, wspomina o konstytucji i takie mam pytanie dla każdego.
Um,
Czy przeczytał każdy z was konstytucję z trzeciego maja? Na pewno. Większość chyba nie czytała. Tam jest tak powiedziane, ja uważam, czyli ta demokracja, która zaczęła wchodzić, zaczęła nam dokuczać troszeczkę, bo gdy demokracja nastąpiła, gdzie zaczęliśmy wy, szukać na wyborach i szukaliśmy króla w wyborach, to wiadomo, jak król nastał, to żeby utrzymać się, musiał jakieś od sobie, od, odejmował coś od, od sobie z, z władzy swojej. I to tak się od jednego króla do drugiego i każdy coś od, odsuwał od, od siebie dla, dla magnateria, dla, dla szlachty. I później tak nastąpiło, że, że po prostu yy, król nie miał takiej, takiej władzy wielkiej. A tym bardziej jeszcze mu do, ta władza do, do, do piekła jeszcze naszemu ostatniemu, to jeszcze tym bardziej przy Konstytucji trzeciego maja. Bo tam, gdy do tej pory, jak tam król powinien mieć sto procent władzy swojej, jeżeli tam jakaś, jeżeli jakiś ob, o, trzeba było ob, obrona Polski było, żeby, żeby z, żołnierzy z, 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 zwerbować, o tak jak Halinka mówi, do, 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 do obrony, obrony polskiego, no to w ten czas
ugrupowanie. Zwerbować. Walk.
To też, nie, no w każdym razie, że nie miał tej, tej siły swojej. I tym bardziej ta demokracja trzeciego maja to jeszcze do, dobiła króla. I udowadnia w jaki sposób, że w konstytucji jest tam, że jak przypuśćmy siedział w pokoju król i coś miał zarządzić, to mu dosunęli mu jeszcze cztery krzesełeczka. Czyli magnateria, szlachta, duchowieństwo i, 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 i mieszczani. A w mieszczanach był Rzymian. Rzymianin był. Czyli Rzymianie mieli już przynajmniej mieli dwadzieścia procent, dwadzieścia procent przy władzy, przy yy, władzy, yy, rządzenie Polską. Wchodziło to. Także ja jestem przeciwny yy, Konstytucji trzeciego maja. Że uważam, sama konstytucja nie jest tak dla mnie nawet w, i w współczesnym czasie, że wybrani demokratycznie i zarządzają, przypuśćmy, że oni, moim zdaniem powinno być tak. Wchodzą na te cztery lata, odchodzą i mówią, że są na zero. A, a w tej chwili jest tak, że tylko pożycza, pożyczki, pożyczki robią i coraz więcej
Zadłużają.
naród polski jest zadłużany. Także chyba rozumiecie coś tego. Na, na dzisiaj chyba wystarczy, tak, Halinko?
No, dobra, dobra.
Czy jeszcze coś chcesz do, do, dodać? No to chyba tak powiedzieliśmy, że
No to dziękuję serdecznie za te rozmyślania i przywołanie, za te plakaty i za przybliżenie nam tej sprawy, szczególnie tej flagi, bo to jest ciekawe.
no, no takich moich
Ja też jestem za tym, żeby była czerwono-biała z tym orłem i, i to trzeba jakoś przeforsować. Nie wiem, jak to prawnie zrobić.
i, i ale ale
Może wszyscy byliby z tego zadowoleni nawet.
nie, może, może ja mam swoje latka jeszcze i mam plan taki, żeby sobie weź, bo ja zawsze przez dwadzieścia dziewięć lat kup, kup, kupuję, mm, szukam książek, gdzie jest moja flaga albo o orłach, coś ciekawego. I chciałbym to wszystko kupić, ksero, kse, ksero kupić i we wszystkich książkach sobie poskserować i kiedy tak po prostu wam pokazać po kolei, jak to w, w historycznie, jak, jak to jest na temat orła i, i flagi naszej. Dziękuję.
No ja też dziękuję serdecznie za uwagę. Dobrej.
Do zobaczenia.